Sali jest tam.
Shelly mnie ujebał!
Obity.
Uuu! Twitchuj Trela.
Dobra, czekajcie. No czekaj, tylko wezmę susa do ryja.
Ale kurwa klasyk.
El Clasico i chuj.
Golden Five na Złoto Antosie? Jakie w Golden Five? O co chodzi, Bremo?
Dobra.
Dawaj, bo gazulec jest.
Shelly, spe Shelly specjalnie delay na nas włączył.
To Szeliga. No ale to przecież nikt by nie snajpił, kurwa, od nas. My jesteśmy kurwami.
Jo, mi się nawet nie chciało.
No my nie, ale oni.
Co gramy?
Nie, chłopie, wy, wychodzić z tego, kurwa, zacinać się.
Classic.
Default, default, default. Normalnie.
Classic.
To co, ja mam iść na B, tak?
Dziękuję bardzo za rajda. My mamy, gramy derby. Gramy derby na Shelly oficjalnie.
Jo.
Ostrzegam was.
Ajo?
Z innym Ulfikiem.
U nas derby. U nas
Jo,
Ja Carlos Wolf B.
derby na Shelly oficjalnie.
To.
dobrze.
Finał Mistrzostw Polski I M dwa tysiące dwadzieścia pięć Katowice.
Nie bijcie, jesteś szybki.
No, już widzę ty, kurwa.
Witam, dziękuję bardzo za rajda.
A, ja idę z... Dobra, ja idę z Trelą. Trela, idź do tego.
To się... No, ja chciałem grać default, ale chuj tam. Możemy już tak stanąć. Granaty A.
A.
Doma, doma.
Ta.
Wychodzą. Wyższy. Co to kurwa? Ty, czemu tak się stało?
Tete jadą.
A też.
Ej, co to kurwa było?
Patrzę kon.
Ogólnie wszyscy w
Czterech dojechali, cztery C T, cztery C T.
Cztery dojechali. Czterech.
No to, to, to... W tej grze się nic nie zmienia, nie? Jelon, dzięki za pierwszy miesiąc subskrypcji.
Jelon Melon jedna. Je rytířem už jedněch měsíců.
Chłop stoi w miejscu, dostał kurwa dziesięć razy w łeb.
T N T.
Nowy komp, stary C S.
No dobra, nic się nie dzieje, eko.
Luz, luz, luz. Krócimy mida albo coś? Czy, czy gramy defense?
No to jest wina gry, no co, co mogę powiedzieć.
Ja to by odpuszczam, gram schody już.
Niestety.
To tylko w pierwszej idę.
Daję monitor bliżej jak prosy.
To idę shorta.
A ciekawe na przykład F P S zero jakbym dał.
Nie widzę rampy.
Nie widzę zakrętu.
B. B, B jadą.
O kurwa, to nawet
B, B,
B, B, B.
sześćset jest z chwilami.
B, flash.
B, B, B wyjechać. Nice.
Dwóch C. Dojechał kuchnia!
Dojechał kuchnię.
Kuchnia przebił smoke.
Dobra, daję pięćset dwadzieścia.
A ja miałem reload, sorry, kurwa.
Też miałem.
Ululu. Dobra.
Dobra.
Dobra, na luzie.
Wracamy, panowie.
Co oj, koala.
Nie mam palaka, ale flashuję mid.
Sorry trochę.
Smoke C T, leci. A chyba wyjdą.
No, może być A, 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 A.
Ta, granaty chyba jadą.
Ja, to ja rotuję.
Jadą, jadą.
Patrz dół, ja patrzę górę.
Weszli.
Side już jest.
Ta.
Sidebox.
Chodź, nie razem od C T zagramy.
Weszli, weszli, weszli na B S-ie.
Jo.
A to nie...
Leży.
Brawo, rzeźnik.
Fake, kurwa?
Planta jeszcze nie ma.
Fake może być.
Fake chyba.
Nie. Rampa. Myślałem z rampy coś.
Rampa pali coś.
Jest dosmokowane C T.
Leży przejście. Bez jeszcze.
Jest jeden, jest jeden gdzieś...
B S-ie, B S.
Yy...
Jaka jest na A czy B?
Plant B, a nie A, A, A.
A plant.
Ej, kucnij Ulfik,
Default musi być.
Jest ninja, ninja, ninja jeden.
ul, kucnij. Na śmietniku.
Proszę.
Słyszeli?
Chodź tu, kurwa,
Czekaj.
Rampa będzie.
No próbuję, no.
dobra.
To
Masz.
A po co ty skaczesz?
podchodźcie, podchodźcie z tego
Już teraz
Podchodźcie,
C T.
chuj, grajmy, grajmy.
podchodźcie, bo ja chcę piknąć tą rampę zaraz.
Jeden ninja był.
Pikuj, pikuj.
Fa Sandwich.
Sandwich leży. Brój, brój, brój,
Rampa las,
Rampa ostatni.
brój, brój.
A W P, brój.
Broję.
Daję flesza tu.
Ej, kooperujcie, no kurwa, halo.
O, zero ma.
Nice.
Jedź z kurwą.
Jest cover, jest cover.
Leży.
Dobrze, weźcie W.
Daję A W P.
A czemu mi się to teraz to na tym saldzie tak nie podświetla? A inne? Kurwa, wszystko inne muszę się przyzwyczaić.
Piknę okno w pierwszym i idę pod schody.
Mm, mm, mm.
Cześć C P.
E, e, e.
Puśćmy Ulfik.
Dobrze. Do, do prawej ci uciekam. Żebyś miał luz.
Nie powinno się ograniczyć F P S-ów?
To możesz bliżej możesz na koncie.
Zdążę, zdążę.
Najbardziej mnie wkurwia, że kolory mam inaczej poustawiane jakoś i nie mogę tego us-
Smoke, instant poszedł. Minus.
Brawo, Kuba.
Gala może być, uwaga.
Muszę rampę.
Palę B.
Łapię sobie okno normalnie.
Jest, są pod konem.
Je rytířem už tří měsíců.
Skaczę B.
Krzesełko, krzesełko. Nie, nie żyje.
Oj.
Zjeżdżamy gala.
Kaleson, spal piwnie.
Kon, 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 kon.
Spal piwnie, Kaleson. Daj flasha na mid, flash na mid, flash na mid.
Ale.
Flash na mid daj.
Nie mam, nie mam.
Ja mam, ja mam, daję.
Daj.
Czekaj. Idzie.
Pod oknem, pod oknem.
Jest kurwa krzesło.
Jo.
Leży.
Nice.
Flash z fiuta jakiś, kurwa.
Krzesło. Dalej.
Do okna mógł skoczyć?
Zasmokowali kona.
Mógł ci teraz słyszałeś coś, no.
Zasmokowali kona, mogą galę przyjść.
A.
Baron, zajmij, kurwa, doma.
Oni, oni pod shorta, ja ci odpuszczam dżunglę.
Leży, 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 leży short.
I jeszcze jeden pewnie też był.
Po, jeszcze jeden musi być.
Skakuję okno. Nie, kon. On mi wchodzi.
Ta, pierwszy mecz na nowych ustawieniach i na nowym wszystkim na razie. Muszę się trochę przyzwyczaić, bo...
Masz go? Czy tak se strzelasz?
Nie, jest gala.
Ja zeskoczyłem B.
Gala.
Dobra.
Bo są te.
Może zaskoczy.
Najbardziej mnie wkurwia, że kolorów nie mogę ustawić takich samych. Kon, kon.
Kon.
Idę do gali.
I spierdala, uważaj. Okno, nice.
Pakę ja mam w ogóle.
Nice.
No bo widać tej paki.
Nie, nowej rozdziałki nie ma, na razie stara.
Mam A W P? No, to nie biorę.
Ty dalej masz, odpaliłeś już pięćset czterdzieści? Jeszcze nie. Herców.
Odpaliłem, no. W sensie nie, mam czterysta dziewięćdziesiąt osiem.
To kupiłeś ten nowy monitor?
No, kupiłem sobie i kompa nowego i ten.
Ej, weź mnie nie zblokuj, ja mu wyjebę na tej rampie. Czy nie zdążę z
Ale nie ma takiej dużej różnicy. Cześć, Demdeal.
O kurwa!
Palisz rampę?
Przerwę musimy wziąć w nexcie. Myszka mi nie działa.
Flashuję mi.
O!
Nie widzę. Może być Explode jakiś, uwaga.
Tak, daję pałac.
Ta, a.
A, a granaty.
Palę rampę.
Będą A granaty. Domek.
Ty, no nie strzelę.
Domek leży. Do, domek. Je Jeszcze domek. Co to jest za head, kurwa, z fiuta? Bo Bombelian, kurwa.
Leży. Rampa. Nice.
Jest przerwę.
Da, pauzę chcesz?
Tak.
Cocaine, Baron rzucia W P. Albo Kuba niech da drugą.
Dajcie pauzę, bo on nie ma myszki.
Muszę myszkę na kablu podłączyć.
Nie. A.
Bo są do ładowania.
Listen, cocaine.
To by się mikrofon nawet poprawił, ty.
Mi?
No.
Tak, ale ogólnie
No, zawsze tak kurwa
Ej, ile ci,
masz kamerkę, masz lepszą też na streamie.
cicho byłeś.
ile ci fali finalnie wyszło za kompa Trela?
Eee, dziesięć koła, bo kartę miałem swoją. cztery tysiące osiemdziesiąt super. Wyjąłem z tamtego kompa.
Aha. I co?
Ej, no i nie...
I, i repo ci już wysłał jakby całego gotowego z oprogramowaniem ze wszystkim, że tylko O B S s musiałeś ten i ten.
Masz już, czy jeszcze pauzę?
Jeszcze, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Ta, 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 ta.
Jeszcze jedna pauza.
Tylko miałem problem z O B S-em jakiś, wiesz?
Jeszcze jedna pauza, jeszcze jedna pauza.
Co się działo?
Eee, no bo ty masz tak czasami, że masz taką klatkę na streamie, nie?
F jeden.
Tylko że ty masz, bo ci, bo ci laguje komputer, a u mnie wszystko płynnie chodziło i Kuba mi powiedział, żeby mu w O B S-ie jakieś kurwa tam zero dwa, bo na tych kartach coś jest
Mm. No, no.
Tak, bo kluczowe, kluczowe, kluczowe klatki trzeba ustawić.
jebane, trzeba ustawić. I teraz je git.
Dobra, git.
I tam od razu na tym...
Cześć Boberek, elo Lixon.
Masz git?
No czekaj, kur... No czekaj, czekaj, bo się kurwa, no nie wiem, kurwa, przed chwilą działała to. To kurwa, o chuj tu chodzi teraz.
To jeszcze czy co?
Dobra, dobra, o jest, czekaj.
Pula czy pauza?
Hulacze pauza, bo piętnaście sekund jest.
Ruszam myszką, ruszam.
Dalej, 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 gramy, gramy, gramy.
Git. Pikuję okno.
Ja się boję, kurwa, bo tych pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt podobno, kurwa, w ogóle nie ma, ale Pago mi spróbuje ode mnie o pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt.
Jak nie ma? Ja mam. No, ile chcesz, tylko cena będzie wykurwista, ale ja za cztery tysiące dziewięćdziesiąt też płaciłem jedenaście koła.
Oj, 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 oj,
Ale...
Sorry, sorry.
daj czadu.
Ale sypie.
Dawid, nie smokuj rampy.
Cicho, cicho, cicho. Flash jakieś, kurwa. Jakby chcieli...
Pusto na rampie robili,
Nie widzę zakręt, wiesz?
Rampy.
leży rampa. Jeszcze jeden. Granat
Trzymam wyjście z
Podniósł.
rzucił.
pałacu wam.
Rampa jeszcze jeden.
Smokuję.
Smoka dało na schody.
Pikujmy, pikujmy.
Ja sam...
Ja spalę pałac.
Nie, ja zasmokowałem.
No.
Nie ma zakręt.
Shelly jest na rampie, panowie.
Ja skaczę B.
Puść, puść, puść.
Cofałem do B.
No tylko mnie puść, żebym mógł sobie przejść.
Cofałem do B. Cio, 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 cio.
Weź, weź, weź.
Jeszcze jeden.
Nice.
Zakręt jest przy domku B T V.
Pikuję zakręt.
No skaczę, bo.
Przy domku B T V? Skacz, Ulfik.
Dżungla, dżungla!
Jest kon, kon, kon!
Dżungla!
Pi. To na radarze widziałem, ty. Super.
Leży z rampy.
Snajper.
Zakręt, zakręt, zakręt jest.
Zakręt.
Przy T V jest.
Fleszuję mid.
Ale on jest na głęboko T V.
No. Ja nie piknę.
Mamy zajęte to. To siedź.
Ktoś, ktoś by musiał go dojechać.
Na mój kontakt, na mój kontakt albo oni go zamkną.
No ja jest, on jest celowany we mnie.
Ja zamknąłem go, tylko nie wiem, czy on wcelowany w ciebie jest właśnie.
A może, może, może...
Jest, jest, on...
Weź coś rzuć nam idzie.
Daję flesza tam.
Czekaj, rzucam granata.
Ja mogę flasha dać na mid.
Granata rzuciłem.
Nie ma go. Uciekł gdzieś do strony respa.
Może, może być od ogólnie rampy.
Ta.
No.
Ty skróciłeś pałac, Ginold, czy rampę?
Pałac.
Nie widzę go tu nigdzie.
Chuj, rampa.
Nie ma go, on tu był.
To rampa chyba. Rampa musi być, no rampa musi być.
Jest, on, po, on przyszedł pod schodami jak coś.
Ta rampa wyszedł.
Bomby mu nie daj.
A W P z dżungli weźcie, A W P z
Leży.
Brawo.
dżungli.
Biorę A W P.
Schodami w sumie to było git.
Mam, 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 mam. Trzymaj to, Kuba.
Dzięki.
Kuba, daj mi y, M K, bo ty i tak stakujesz siano już.
Krótka czy ten?
Y, ku, ku, S K, S K, S K. Danka.
Kuba, ja teraz idę, bo mam resp.
Idź, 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 ja tam tylko przechodzę sobie pod schody.
Kurwa, granatów nie kupiłem. Spóźniony jestem na... A defensywnie mogą wyjechać.
Smok do okna.
Daję smoka pałac.
Proszę mi.
Wybieg mi leży.
Fleszuję ci jeszcze mid.
Trzymam rampę.
Under, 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 under.
Ta, skopciłem.
Wyjechał. Pod oknem jest.
Under jedzie do kona chyba.
Do kona chyba wyjechał.
Uważaj, kona.
Trzymaj tego.
Dwóch jest.
Ja, ja, ja skaczę, ja skaczę pod to.
Pod oknem jestem.
Ta.
Patrzy mi tylko, czy mi schod...
Okno, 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 okno.
Okno wszedł?
Tak.
Tak?
Wszedł, wszedł, no.
Kuba ma lipę, musi mu...
Już ma dżunglę. No, już wiedziałem, że jest dżungla, ale chuj.
Kurwa. Wcelowany jest w tego, w leder.
No kurwo ty jebana!
Mm.
Dżunglę wyszedł do C T.
Cocaine.
Można cicho zejść stąd?
<laughs> Da się jakoś z kontrolem, ale nie mam pojęcia jak.
Ale timing, kurwa. Mm.
Ulfik rzuć A W P.
Już rzucam. Leży.
Cocaine.
Dwie chcemy A W P?
Ja, ja kupię, kupię, kupię po prostu.
Ta.
Czy nie?
Wygrajmy to.
Mm, mm, mm.
To ja kupię. Niech on sobie kupi broń. Ja piknę teraz tego. Weź mi do prawej ulfik i zbijcie mi.
Dobrze.
Nie mam kurwa tego na rozbicie.
Proszę rampę.
Mida.
Smoke okno.
Nie widzę rampy. Cisza jest.
Zakręt, zakręt, zakręt.
Zakręt. Dwóch zakręt jest. Ale
Pod konem, pod konem. Pod oknem jest.
Do okna znowu skakuje.
Pod oknem jest. Nie widzę. Pali, kurwa. Bo smokuje. Palę ten under.
Dać ci, dać ci flesza, mid?
Nic to nie da.
Zgasił się, kurwa. Co za pies.
Dać flesza, czy nie?
Bo macie... Nie
Ławka jest.
Daję flash.
wychylajcie już na tego mida. Jest seta.
Dżungla.
Leży.
Dżungla jest.
Nice.
Jest, wyjebał mi instant.
Kon. Kon, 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 kon.
Palące dalej był. I sandwich widziałeś chyba. Trela.
Mm, zasmok.
Dobra, mamo.
Nice try.
Mhm, cocaine.
Kurwa, no dobra.
Gramy?
Zmień digla ktoś.
Nie wiem właśnie.
Gramy chyba pod trele, nie? Pod A W P.
Daj digla mi, Ulfik. Czy ty chcesz broń grać?
Nie, graj. Masz digla. Leży.
Cześć Wendy, może grać pod drewnem, ja ci mogę tam flasha rzucić, jak coś się działo.
Zjebałem tak.
Mhm.
Leży mid.
Nice.
Brawo.
Tomasek dziewięć nula dziewięć siedem.
Smokuję doma.
Je rytířem už osm
Kliknę stąd.
Nie wiem.
Dawid, mogę ci dać tego mojego nagłę...
měsíců.
Czekaj, daję najda raz, uważaj.
Pod B, pod B, pod B, pod B.
Daj.
Palander.
Poczekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To rzucili smoke okno.
Leci. Bum.
Mid, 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 dwóch.
Catwalk.
To
Mid dwóch,
Catwalk.
odpuść go, odpuść
krzesełko.
Catwalk.
go, odpuść go. Kuba, zerkaj mi domek z dżungli.
Jestem na elektryku.
A ja piknę z, z tego, z kona.
Skoczy ci?
Kon, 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 kon wchodzą.
Skoczysz.
To ja, ja zabiję, tylko pik, yy, patrz mi domek.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Nie widzę kona.
Jest tupa jak chuj. Przejdę może dżunglę zerknę, co?
Nie, y, tylko okno sobie sprawdź, ale musisz mi domek trzymać.
Tylko zerknę, tylko zerknę. Jest. I.
Leży. Kon.
Super.
Brawo.
Leży z mida.
Domek może wyjść zaraz.
Jeszcze.
Chuj wie.
Patrz under.
Jest, jest, jest.
Jest?
Domek B, domek B, domek B.
Nie gin, nie gin po prostu, Ulfik. Już idziemy na pomoc.
Dobrze, dobrze.
Dalej w domku czy wyszedł?
Nie wiem, nie wiem. Cofnął chyba, kurwa.
Zamknij go jakoś.
Ej, chyba T V słyszałem.
Możliwe.
Patrzcie, złapcie mi under.
Nie, jest
Nie, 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 jest to.
Nie, jest dalej domek.
domek B. Rzuca coś. Wychodzi.
Super.
Mam dla ciebie, Kuba, A W P.
Sweet cocaine.
Git. Masz kałacha.
Masz A W P.
Cocaine.
Piknę rampę.
Ech, Piki, y, spal Kuba rampę. Nie, piknij kona, piknij kona. Spal rampę, ja ci dam flesza na mida.
Dobra.
Tylko se odbij tam smoka od tego, nie? Kuba.
To kurwa.
A, odbij sobie, żeby, żeby się nie palił. W konie, w konie sobie rzuć smoka pod nogi po prostu. Od ściany rzuć. Pal rampę i biegnie, ja ci daję flash. Poszedł.
Smoka mam, kot, smoke on jest.
Ty jesteś żółty, tylko pośledzony, przysięgam.
Czemu?
Gale mogą jechać?
Mogą. Nie.
Jadą, kurwa, już.
Ko ej, jeden ko...
Jadą i gale.
Pomagam od B.
Gala i rampa jeden, gala i rampa jeden. Gala leży, bomba, bomba. I jeden rampa był.
Jest, kurwa, real.
Bom bomba na gali i jeden rampa.
Jeden przed galę już.
Dawid, pamiętaj.
Ta rampa nie wyszła. Ja patrzę tą rampę.
Co patrzysz, Kuba?
Gala nie wyszła jeszcze z side. No taki kurwa przy...
Podbiega ci.
wyszedł.
Spalił.
Brawo.
To on czy?
Proszę, paka jest.
Domek, domek. Domek leży.
No i las był rampa. On będzie daleko z rotacji, ja trzymam wam plecy.
Stanę se galę. Jest gale, nie trafiłem, na blisko już.
Co robi?
Nice.
Brawo.
Keep
Ty raz, jak
Brawo, Tero.
cocaine.
biegniesz, to rozwal tego drewna, jak nie przeskoczysz.
Dobrze.
No oni raczej, kurwa, nie wiem, powinni mieć chyba eko albo gra, zagra jakieś pistole z kawami.
Uwaga na jakiś wjazd albo execute teraz.
Wolna Polska mi się śniła. On szeli ładnie, w dziesięć rzut pięćdziesiąt dipsa, chyba z granatów mam więcej.
Wiesz, że teraz zabija trzech. Przez to, że tak powiedziałeś. Rogerski, dzięki za drugi miesiąc subskrypcji.
Rugersky. Je rytířem už dva měsíců, no hello pozdrawiam.
Nie ma zakręt na razie.
Jadą B.
B jadą.
Jadą, jadą B.
B.
Nie pomagam.
Jazda jest jak chuj.
Cofnęli under.
Trzymam zeskok.
Wyszedł. Jeszcze jeden.
Bombę macie.
Jest, strzeli na tym.
No, mówiłem.
Nie, pierwszy kill.
Leży.
A W P kuchnia.
Bo o, odzywasz mordę.
cztery K.
Cześć Cezar.
Na eko, ale cztery K.
Rzućcie A W P.
Ja daję.
Cześć Domix.
Leży.
Grasz tego kołacha?
Malin, dzięki za czwarty miesiąc.
Mal jedna N podtržítko. Je rytířem už čtyři měsíců Síma.
Nomć?
Dobla.
Mhm.
Nomć.
Idę dojechać kona.
Siema krowa.
Rampa jeden. Wyszedł.
Rampa po prawej.
Wysadzam.
Rampa dwóch leży.
Simon Domke.
Jeszcze.
Nie widzę zakręt.
Je rytířem už šest
Rampa
Je, no, za
měsíců.
wychodzą.
paczkami, za
Rampa, rampa.
Flash, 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 flash.
paczkami.
Kuba pilnie na Tetris flash.
Nie ma, ja nie mam. Kuba, musisz.
Kuba, Kuba.
Daję.
Super.
Sandwich może być jeszcze.
Ale posmokowane. Palę się, rampa, rampa,
Ale
Co się dzieje, kurwa?
rampa jest.
Jedna rampa.
Zajebał najda.
No i daję na rampę.
Ale patrz.
O kurwa, nie dałem.
To to rampa i chuj
Patrzę
Idę na mida.
wie.
kona też.
Dwóch ich zostało.
Ja se, ja se skaczę pod B. Gali mi nie może wejść, nie? Czy może?
No.
Trzymacie kona?
Timing jakoś mógł wejść.
No to kurwa lata tu.
Od
Kona nie trzymam.
Ja trzymam ci rampę, Dawid.
Polaka chyba latało coś, wiesz? To ja patrzę kona tak śmiesznie, kurwa.
Coś knują.
Bez smok.
Smog na... Smog jakiś ten.
Cofam do niego.
A to nie jest fiuta?
Fake jak chuj to jest.
A rampa leży.
No. Rampa.
Rampa jeszcze jeden, rampa jeszcze jeden. Oni we dwie, dwie A W P kurwa na rampie stoją.
Brawo. Pięknie połowa.
Sweet me cocaine. Mm, teraz tak. Yy, kup, David.
Mhm. Ba, masz to.
Dzięki.
Mm. Sweet me.
Od razu?
No, jak będziesz mógł, to rzucaj, nie?
Dałem już.
I C T panowie musicie dojechać.
Kop.
Czekajcie, czekajcie, ja wam powiem kiedy. Na pierwsze wyskakujecie.
Dobrze.
Fleszuję, wyjazd i potem wam C, C T flesznę.
Dawaj.
Dżungla.
Ninja.
Jedźcie. Ninja, ninja macie.
Ninja.
Ninja, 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 ninja.
Jedźcie C T, jedźcie C T zajmijcie. Daję flesza do lewej, za ticket.
Dobra.
Pułapka.
Leci Kuba.
Palili ninja.
Boom.
Fajnie, dostałem przez smoka.
Ładnie, plantuję.
Brawo. No i dobry, dobra
Brawo, Kuba.
Schody, schody.
Nie pikuj, bludak.
inwestycja.
Dobra inwestycja.
Schody jest, schody, schody, schody.
Schody.
Dobra inwestycja, dobra inwestycja, kurwa.
Jeden.
Dzięki, Gini.
Cześć, Fixunio.
To jest zaufanie. Brawo, Kuba.
Nie przejebmy forsa. Mm-hmm.
Kuba, graj to, graj to do końca. Daj mi granaty, wszystkie.
Grać kała? Kałacha?
Nie, nie, gra, graj, to, graj tego teka do końca. I Dawid, rzuć smoka na zajęcie. I chodźcie B, wchodzimy.
Cześć, Angry Daję.
Żeby nie przejebać na digla.
Zagram Digla, wolę zagrać. Chociaż kurwa.
Chodźcie, chodźcie. Ja dam smoka, kurwa, i wejdziemy i tak.
Skanuję smoka.
Sprawdzić czy nie? Czy się chować na razie?
I już, jazda.
No.
Palę kara.
O kurwa, flash od Disa rzuciłem. Po prawo!
Plecy, plecy, plecy!
Leży. Sam był, sam był.
Kuchnia.
Plantuję standard.
Kuchnia, kuchnia. Nie żyje.
Nie żyje.
Dopalam kuchnię.
Dziękuję za sto bitsów.
Leży.
Nice.
Gala może być.
Nie widzę.
Chyba... Nie wiem, czy nam idzie nie tupnął.
Nie, to ja chyba. Ale piwnie gdzieś mógł zjechać.
Albo plecy. Plecy mógł zjechać.
Ja patrzę flery.
Jest, jest, plecy.
Halo.
Dostał tam z dwa hity, kurwa, z maka. Nie
Piwnia.
Idziecie?
podniósł maka. Dalej na pistolu jest, dalej na pistolu jest.
Idzie do T V.
U mnie mnie patrzy.
Idzie do T V.
Brawo.
Brawo.
Sweet me coke. O! Co za lag, kurwa, na serwie?
Czemu dajemy niższe ceny na I G za skiny? Ponieważ, stary, polega to na tym, że płacimy trochę mniej i musimy na tym kilka procent zarobić.
Ulfik, dasz okno?
Jadą.
E, dam, no.
To Kuba, wyrzuć mi smoka, wyrzuć mi smoka i, i gramy pistola, idziecie do ma.
To daj ty.
Nikt ci nie da nigdy sto procent, bo
To ma?
Do ma, do ma idźcie, no.
musi, każdy musi zarobić na skinie. Tak to działa, tak działa handel jak coś.
Poszło okno.
Dawid, rzucisz.
Proszę, co?
Smoke, smoke. Ten, co na pistolu rzucasz.
No, wiem, wiem.
Weź bombę, Ulfik.
Daj. Dziękuję.
Rzucaj, Dawid, rzucaj, Dawid, bo sprawdzę mida.
Jest, sprawdzam.
Jazda, jazda, jazda.
Dobra, dawać, bo już Kuba wyciągnął.
Da, lecą smoki. Rampa może być... Ładny.
Drzwi.
No i klasa.
Brawo. Plantuję standard.
Smoke jakiś.
Daję flesza głęboko, jest flash C T. Zapalącą.
Możecie szukać.
Plecy mogą być.
Bo będzie sejwował.
Setę, setę rzucał. Mało.
Nie widzę. Pewny jesteś?
No zbijam.
Fleszuję go.
No może być tu, Dawid.
Jest to C T czy nie kurwa?
Nie ma, nie ma.
Fake info zajebał, ale graj ktoś przy bombie.
To, byłem pewny, że kurwa setę mało rzucił.
A jest, smoku,
Jest, jest!
No, no właśnie.
kurwa, jest.
No mówiłem.
Dobrze powiedział.
Dobrze, dobrze mówiłeś. Mm.
I tak to leciało.
E, Ulfik, rzucaj smoka do okna.
Okno. Dobrze. Rzucam.
Gramy Omida?
Smoka do okna i nie, nie, nie gramy mida.
Fire!
Idziemy, idziemy znowu pod B. Dawid idź z pierwszym respem, zerknij under teraz z góry i potem podejdziecie. Ja rzucę tylko Polaka na mida i...
Poszło okno.
Jedzie mida. Mida jechał. Dobra, ej, możemy podchodzić B, możemy podchodzić B. Podchodźcie, dojechał mida, dojechał mida. Jazda, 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 jazda.
Na pełnej?
Ta, jedźcie, jedźcie.
Wysadzam kara. O nie.
Sprawdźcie. Ale ławka.
Nie wiem jak.
Ja zostanę plecy.
Zobacz.
Zjara ktoś galę?
Ninja pusta.
Gala już, gala już.
Gala. Leży.
Plantuję.
O kurwa, jaki head.
O, kitchen.
Pod, pod galą skaczą.
No, spoko.
A mi wyjebał.
Spal, spal yy, Ulfik B. Gala jeszcze, biało.
Paliłem plery. Jest, jest jeden ten. O kurwa, kuchnia i jeden apsy.
Cztery.
Gala leży.
Brawo.
Gdzie last?
Gdzie las?
Gala.
Gala. Edward już. Edward, brawo.
Nice.
Sweet big cocaine.
Mm, mm, mm.
Mm, cocaine.
Daj ta instanta.
Mogę zarzucić, jak chcecie.
Daję.
Cześć, Starzon.
Ale nie utility, że granatę do ręki.
Ulfik, rzuć tego smoka. Wyjeb
Dobrze.
Ja rzucam.
Kuba smoka i gramy z domku A znowu.
Ja rzucam, ja rzucam.
Rzucasz.
Gramy z domku A znowu.
A, no to chuj.
Gramy z domku A znowu, tylko wyjeb mi ktoś smoka, żebym wiedział, gdzie jest. Dobra, widzę.
Już ci daję.
W, po ten, po śmietniku.
Dawid, ustaw się na smoka.
Czekaj, bo on pikuje śmiesznie ten pałac, ja mu wyjebie znowu.
A dać C T?
A możesz dać!
I dojechał, dojechał, dojechał.
To dam.
Idę, idę.
Dawaj.
Daję C T.
Dwóch, dwóch.
Dwóch, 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 dwóch pałac.
Poszło.
Bombę mają.
Jeszcze jeden.
Musimy odbić pałac. Jedź tam z tą kurwą.
Jest,
Dobrze.
Leży.
jest, nie wiem, czy jeszcze jeden nie jest, uważaj.
Mamy smoki.
Mam pakę.
Jedźmy, jedźmy, jedźmy. Mamy smoki. Ja mogę wypalić pod drewno jeszcze. Chyba że nie ma. Znajduję dżunglę.
Pusto. Plantuję. Standard.
Schody i dżungla, schody i dżungla.
Dżungla, schody, dżungla.
Spal schody, Ulfik.
Już. Jest schody. Jest C T.
Leży.
C T, C T, C T scout.
C T dżungla.
Pięknie.
Nice.
Brawo.
Sweet big cocaine.
Good job, good job, good job.
Dobra.